Dzięki podgrzewaczowi H4PRO i specjalnym programom pracy unikniesz przegrzania i zapewnisz wysoką jakość swoich napraw. Używając ogrzewania indukcyjnego należy rozważyć, czy dany element należy wymienić, czy zastosować ponownie. Jeśli dana część ma zostać użyta ponownie, należy zwrócić uwagę, aby nie została ona przegrzana. Powszechnym sposobem użycia nagrzewnicy indukcyjnej jest zastosowanie maksymalnej mocy i podgrzanie tak szybko, jak to możliwe, aż dany element zmieni kolor. W tych przykładach podgrzewamy drążek kierowniczy, aż zmieni kolor na czerwony, a śrubę wahacza, aż stanie się biała. Oznacza to, że temperatura osiągnęła od 800 do 1200 stopni. Tak wysoka temperatura ma znaczący wpływ na obniżenie właściwości wytrzymałościowych i sztywność materiału. Jak widać na wykresie, właściwości śruby wykonanej ze stali niskostopowej szybko ulegają degradacji w temperaturach powyżej 400 stopni. Przyjrzyjmy się, jak rozprowadzane jest ciepło przez stalową śrubę. Łeb śruby jest wyraźnie przegrzany, a część trzona z gwintem nie została podgrzana w ogóle. Wynika to z niskiej przewodności cieplnej żelaza i stali, co powoduje, że dystrybucja ciepła przez śrubę jest bardzo powolna. H4PRO posiada wbudowane gotowe programy do zastosowań warsztatowych, tam gdzie często zdarza się niezamierzone przegrzanie. Śruby do kół, śruby wahaczy i drążki kierownicze. Dzięki tym programom można kontrolować ogrzewanie i unikać przegrzania. Wybierz program, skonfiguruj ustawienia i zapoznaj się z instrukcjami na wyświetlaczu. Uruchom program. Podgrzewaj do jego zakończenia zgodnie z licznikiem czasu. Program podgrzewa z odpowiednio dobraną mocą przez kilka minut. Dzięki temu ciepło rozprowadza się bardziej równomiernie i dociera do wszystkich części materiału, nie powodując przegrzania. Dzięki temu podgrzewane części zachowują swoją pierwotną wytrzymałość i sztywność. To oznacza natomiast wyższą jakość napraw i bezpieczniejsze pojazdy.